Dzień dobry Państwu. Nazywam się Piotr Beńke i zajmuję się technologiami w I B M Polska. Jak zapewne większość z Państwa wie, I B M jest dość dużą firmą, która praktycznie realizuje projekty w każdej branży, także i w branży transportu, logistyki. Dzisiaj opowiem troszeczkę o technologii blockchain. Kto słyszał o technologii blockchain z Państwa? O, czyli całkiem spora grupa osób. Blockchain przede wszystkim kojarzy nam się z kryptowalutami, ale już nie tylko. Coraz więcej zastosowań jest w obszarze, w obszarze rozwiązywania problemów i wyzwań, optymalizacji w, w poszczególnych branżach. Nie ma branży, w której by tego, tej technologii nie można było zastosować. Z reguły posiadamy, każde, każdy biznes posiada swoją sieć partnerów współpracy. Kluczową infor-, kluczową rzeczą jest wymiana tych informacji pomiędzy tymi partnerami. Dzięki temu możemy optymalizować procesy, weryfikować realizowane transakcje. Obecnie wiele z informacji zapisywanych jest indywidualnie. Każdy ma swój rejestr, gdzie zapisuje swoje dane. Transakcje są następnie uspójniane, to zajmuje czas, zajmuje dodatkowe koszty związane z utrzymaniem, z nieoptymalnym wykorzystaniem takiego sposobu działania. A co by powiedzieć na to, że każdy ma dostęp do tych samych informacji, każdy, który jest uczestnikiem transakcji i ma dostęp do tych informacji natychmiast. I ta transakcja jest strzeżona, bardzo pilnie strzeżona informacja o tej transakcji. To jest rozwiązanie właśnie blockchainowe. Blockchain jest to rozproszony rejestr informacji, który ma jedną podstawową cechę – niezmienność. Raz zapisana dana nie może być modyfikowana, ani usunięta, ani modyfikowana. Dlaczego tak się dzieje? Krótki slajd technologiczny. Otóż, jak sama nazwa wskazuje, blockchain jest to łańcuch bloków, w których są zapisywane informacje o transakcjach. Każdy blok posiada swój hash, czyli identyfikator yy, identyfikujący unikalnie dany blok. Posiada hash bloku poprzedniego i dane. I teraz kluczem do zrozumienia, dlaczego w blockchainie nie da się zmodyfikować danych, jest to, że ten hash powstaje na podstawie zawartości. Czyli jak cokolwiek byśmy zmodyfikowali tutaj, ten hash nam się zmieni. A to powoduje, jeżeli będziemy modyfikowali to tutaj, zrywamy ten łańcuch. I nie mamy spójnych danych. Jest to bardzo prosty pro-, y, y, mechanizm modyfikacji, y, weryfikacji spójności danych. Dlatego ta technologia pozwala nam troszeczkę poprawić, poprawić, y, realizować zaufanie pomiędzy partnerami realizującymi transakcje, y, i ewentualnie weryfikować pośredników, którzy nie mają wartości dodanej w łańcuchu. Parę przykładów. Może jeszcze o, o pewnych takich obszarach, gdzie byśmy mogli zastosować blockchaina. Otóż jesteśmy w stanie śledzić precyzyjnie informacje dzięki technologii blockchain z punktu A do punktu B przez wielu pośredników, pod warunkiem, że te informacje pośrednicy będą w blockchainie rejestrowali. Jesteśmy w stanie monitorować jakość usługi i to nie tylko w obszarze transportu, logistyki, ale też i w sektorze finansowym i w wielu innych sektorach. Wierzcie mi Państwo, w każdej z branży jesteśmy w stanie blockchaina wykorzystać po to, żeby poprawić przejrzystość, transparencję realizowanych transakcji, jak i weryfikować pochodzenie danego produktu. Bardzo istotne jeszcze jest też to, że w blockchainie każda ze stron ma dostęp do tych samych informacji. Dzięki temu w przypadku sporów, kiedy uważamy to narzędzie, tą technologię jako y, technologię, która podnosi zaufanie, jesteśmy w stanie y, y, wyciągnąć dowody i fakty, które pozwolą nam przyspieszyć realizację sporu. Bo co, czym jest spór? Spór jest y, konfliktem dwóch stron, który powoduje, że zamrażamy niejako y, asety y, czy fundusze na czas sporu. Jeżeli ten spór będzie krótszy, automatycznie jesteśmy w stanie tym, tą gotówką obracać szybciej. Przykłady zastosowania tego. Firma Boeing wykorzystuje blockchaina do tego, żeby śledzić pochodzenie części w samochodzie. W branży w awiacji konieczne jest posiadanie informacji od początku, od, od powstania materiału do momentu zastosowania tego w samolocie. Po co? Po to, że w, w sytuacji awaryjnej czy katastrofy musimy znać pochodzenie części, która spowodowała katastrofę i na ten czas wyszukiwania tej, tej części wszystkie samochody, które mają tą część, są uziemiane. Samolotu, tak. I blockchain pozwala w parę sekund zidentyfikować część, jeżeli już będziemy mieli identyfikację, co było powodem katastrofy. Jesteśmy w stanie wycofać wtedy partię tych części z wszystkich samolotów, które operują na naszych niebach. Kolejny z przykładów jest rozwiązanie TradeLens. Jest to rozwiązanie, które rozpoczęliśmy realizować z firmą Maersk. Jak wiecie Państwo, to całkiem duża firma posiadająca całkiem dużą ilość kontenerów. I oni przyszli do nas z takim, z taką, z takim wyzwaniem, że ponoszą bardzo duże koszty związane z opóźnieniem docieranie informacji do poszczególnych punktów, czyli kontener jest szybciej niż dokumenty. Procesowanie dokumentów jest też bardzo kosztowne dla nich. I co zrobiliśmy? Otóż umieściliśmy wszystkie dokumenty, które krążą razem z, w czasie procesu przesyłu kontenerów, do techno-, właśnie do rejestru blockchainowego. Dzięki temu wszyscy zainteresowani od razu, czyli mówimy o portach, mówimy o agencjach celnych, mają dostęp do dokumentów, mogą je procesować, rozpocząć procesowanie w szybkim czasie. To pozwoliło, szacuje się, że to pozwoli poprawić G D P całego świata na poziomie od jeden do pięciu procent. Dlatego, że osiemdziesiąt procent produktów, które są przesyłane, które biorą udział w, w transporcie, jest przesyłanych drogą morską. Czyli poprawienie efektywności, skrócenie czasu podróży, samego kontenera zwiększyło efektywność, większą przepustowość portów, większą efektywność samej firmy Maersk. Obecnie w firma TradeLens jest to olbrzymie konsorcjum, które zrzesza ponad sto organizacji, wiele portów, na przykład Göteborg, Rotterdam, Singapur, Hongkong, Halifax. No jest tutaj bardzo duża liczba udziałowców, stron, które realizują proces przesyłania produktów z punktu A do punktu B. Kolejnym z przykładów jest Food Trust. Jest to kolejna sieć globalna, tak jak TradeLens, globalna sieć blockchainowa, która pozwala na monitorowanie żywności od producenta do półki sklepowej. Tutaj to rozwiązanie zainicjowaliśmy razem z Walmartem, gdzie Walmart przyszedł do nas i powiedział, mają problem z wycofywaniem produktów, które szkodzą, które są szkodliwe dla konsumentów. Po wykryciu, identyfikacja tego, gdzie co się znajduje, jaka partia produktów była, gdzie ona się znajduje, była bardzo trudna do zidentyfikowania. Czasami zajmowało to trzy cztery tygodnie. Obecnie firma Walmart, jak i wiele innych firm, które korzystają z tego rozwiązania, jest w stanie to zrobić w parę sekund. Koleżanka sprawdzała ostatnio, będąc w Chinach, w sklepie Walmartu, yy, robiąc skan kodu, była w stanie powiedzieć, z jakiego, od jakiego producenta przyszedł, yy, pochodzi ten produkt. To jest obszar, w który nie tylko pozwala na zoptymalizowanie, na identyfikację produktów w całym łańcuchu dostaw w dowolnym momencie, ale też na przykład może być zintegrowany z technologią Internet of Things, gdzie będziemy realizowali, monitorowali jakość transportu dla krytycznych produktów typu lekarstwa, właśnie żywność.
i rejestrowali w sposób automatyczny w blockchainie parametry, które wykraczają poza granice. Dzięki temu jesteśmy w stanie zoptymalizować koszty transportu, ponieważ nie będziemy transportowali czegoś, co już się nie nadaje do użycia, przerywam łańcuch dostaw. I możemy zawrócić produkt dużo wcześniej do producenta czy w punkt niż od, od konsumenta końcowego. Obecnie wiele firm się przyłączyło do tej sieci. W Europie Carrefour przyłączył się jak, jakieś trzy miesiące temu. Obecnie monitorowana jest dostawa drobiu dzięki temu systemowi i paru innych produktów. Oczywiście to nie jest, nie ma sensu wszystkich, całego portfolio produktów monitorować w tym blockchainie, natomiast te, te krytyczne, które podlegają pewnym, pewnym restrykcjom. Kolejnym z obszarów, który wydawałoby się nie jest w domenie I B M-a, czyli firmy technologicznej, to jest rozwiązanie dla sektora finansowego. Tutaj opublikowaliśmy rozwiązanie konkurencyjne dla Swifta, gdzie transakcje międzygraniczne przesyłu pieniędzy są realizowane za pomocą technologii blockchain. siedemdziesiąt dwa kraje obecnie biorą udział w tej sieci. Dzięki temu zoptymalizowaliśmy koszty transakcji pomiędzy stronami znajdującymi się w różnych częściach świata. No i na sam koniec rozwiązanie, które zastosowaliśmy także u nas. I B M posiada taką spółkę I B M Financial Services, która leasinguje, udziela kredytów, finansuje projekty informatyczne. Jest to tego, największa tego typu spółka na świecie. I jak każda spółka, spółka tego typu, no, ma pewne spo-, pewną pulę sporów pomiędzy swoimi partnerami. I wyzwaniem było właśnie ten czas spędzony na spory z partnerami. Średnio to wychodzi około czterdziestu dni. Taki spór trwał średnio. Zamroziło to no, wie-, wiele gotówki, nie będę mówił ile, natomiast powiem, ile uwolniło. To zamrożenie byliśmy w stanie dzięki technologii blockchain, temu, że informacje o transakcji od razu są wrzucane na samym początku do rejestru rozproszonego, pozwoliły na szybką weryfikację i skrócenie czasu do, z czterdziestu dni do dziesięciu. Zwolniliśmy przez to dzie-, sto milionów dolarów w ciągu bardzo krótkiego czasu. Dzięki temu możemy inwestować te pieniądze zwolnione ponownie. I to są przykłady, które, których bym mógł tutaj mnożyć wiele i w farmacji, i w wielu innych obszarach, w, w obszarze rolnictwa. Kwestią jest tylko dobry pomysł na wykorzystanie tej technologii. Ja bardzo zachęcam do, do dyskusji w przerwie, jak można by było zoptymalizować procesy z wykorzystaniem technologii blockchain, bo tutaj dziesięć minut to niestety było troszeczkę za mało, żeby to przedstawić. Mam nadzieję, że Państwa zainspirowałem. Dziękuję bardzo.